Rozdział dziewiętnasty. W trzecim miesiącu od wyjścia synów Izraela z ziemi Egiptu, w tym samym dniu przyszli na pustynię Synaj, bo wyruszyli z Refidim i po przybyciu na pustynię Synaj rozbili obóz na pustyni. Tam Izrael obozował naprzeciw góry. A Mojżesz wstąpił do Boga i Pan zawołał do niego z góry. Tak powiesz domowi Jakuba i oznajmisz synom Izraela. Widzieliście, co uczyniłem Egipcjanom i jak niosłem was na skrzydłach orłów i przyprowadziłem was do siebie. Dlatego teraz, jeśli posłuchacie mego głosu i będziecie przestrzegać mojego przymierza, będziecie moją szczególną własnością ponad wszystkie narody, bo do mnie należy cała ziemia. A wy będziecie mi królestwem kapłanów i narodem świętym. To są słowa, które będziesz mówić do synów Izraela. Wtedy Mojżesz przyszedł i zawołał starszych ludu i wyłożył im wszystkie te słowa, które Pan mu nakazał. Cały lud odpowiedział wspólnie: uczynimy wszystko, co Pan powiedział. I Mojżesz zaniósł słowa ludu do Pana. Pan powiedział do Mojżesza: oto przyjdę do ciebie w gęstym obłoku, aby lud słyszał, gdy będę z tobą rozmawiał, i uwierzył ci na zawsze. Mojżesz przekazał Panu słowa ludu. Pan zaś mówił do Mojżesza: idź do ludu i uświęć ich dziś i jutro, i niech wypiorą swoje szaty. Niech będą gotowi na trzeci dzień. Trzeciego dnia bowiem Pan zstąpi na oczach całego ludu na górę Synaj i wyznaczysz ludowi granice dokoła, mówiąc: strzeżcie się, abyście nie wstępowali na górę, ani nie dotykali jej podnóża. Każdy, kto dotknie góry, poniesie śmierć. Nie dotknie go ręka, ale ukamienują go albo przeszyją strzałami. Czy to zwierzę, czy człowiek, nie będzie żyć. Gdy przeciągle będą trąbić, niech podejdą do góry. Mojżesz zstąpił więc z góry do ludu i uświęcił lud, a oni uprali swoje szaty. I mówił do ludu: bądźcie gotowi na trzeci dzień, nie zbliżajcie się do żon. Trzeciego dnia o poranku pojawiły się grzmoty i błyskawice, i gęsty obłok nad górą, i bardzo potężny głos trąby. Także cały lud, który był w obozie, zadrżał. I Mojżesz wyprowadził lud z obozu na spotkanie z Bogiem i stanęli u stóp góry.
A góra Synaj cała dymiła, gdyż Pan zstąpił na nią w ogniu. Dym unosił się z niej jak dym z pieca i cała góra bardzo się trzęsła. A gdy głos trąby się przeciągał i coraz bardziej się rozlegał, Mojżesz mówił, a Bóg odpowiadał mu głosem. I Pan zstąpił na górę Synaj, na szczyt góry. Wtedy Pan wezwał Mojżesza na szczyt góry i Mojżesz tam wstąpił. Potem Pan powiedział do Mojżesza: zejdź, przestrzeż lud, by nie przekroczył granicy, aby zobaczyć Pana i aby wielu z nich nie zginęło. Nawet kapłani, którzy zbliżają się do Pana, niech się uświęcą, by ich Pan nie wytracił. I Mojżesz powiedział do Pana: lud nie może wejść na górę Synaj, ponieważ Ty nas przestrzegłeś, mówiąc: wyznacz granicę wokół góry i uświęć ją. Pan powiedział do niego: idź, zejdź, a potem wstąpisz ty i Aaron z tobą, lecz kapłani i lud niech nie przekraczają granicy, by wstąpić do Pana, aby ich nie wytracił. Mojżesz zszedł więc do ludu i powiedział im to.